Jeżeli 2 marca biega się 49,17 w przypadku Femke Bol, to sam zastanawiam się, jak daleko nogi poniosą najlepsze zawodniczki na świecie. Nie zapominajmy o młodym pokoleniu, które przychodzi, jak Adeleke Rashidat, reprezentantka Irlandii, która świetnie sobie radziła w zeszłym sezonie i chyba ostrzy pazurki na start poniżej 50 sekund regularnie, a może poniżej 49 sekund właśnie na tym dystansie.
Marileidy Paulino to jest rekordzistka tego meetingu sprzed roku z czasem 49,36, a my obserwujemy reprezentantkę Polski także pod kątem tego, by pobić rekord naszego kraju, bo wciąż jeszcze ta bariera jest do złamania. Sada Williams, Marileidy Paulino oraz Natalia Kaczmarek to są w tej chwili trzy prowadzące zawodniczki. Zresztą widzimy to na tej grafice, a więc całe podium Mistrzostw Świata w tej chwili jest na czele i trudno by było zupełnie inaczej. I teraz patrzymy, Natalia Kaczmarek jest w tej chwili na drugiej pozycji. Czy powalczy o pierwsze miejsce? Będzie bardzo trudno, chociaż cały czas mamy nadzieję. Sada Williams, Marileidy Paulino i przede wszystkim Natalia Kaczmarek na drugim miejscu. Za chwilkę zobaczymy czas, ale bardzo dobre otwarcie. Paulino pierwsza, Kaczmarek druga, Wilson trzecia.